O Jaruna.
Danorum, Was,
Znajoma mapa.
Animus, Niktu, Gaza, Wodan, Dom,
Bardzo znajoma mapa. Tak, ja ją znam.
Tak.
Elil, Ilorum, Animus,
No, chyba też.
Tego, z kampanii Shakti.
Ferox, Wodan, Kazam, Ilorum,
Kończy ci się mana.
Tak, właśnie, ale Luna to jako jedna zrobiła z niewielu
Beratu,
twórców, że bronimy
Zaklęcie niegotowe.
główny ołtarz Persefony.
A, faktycznie, no.
Was, Carpe, Flam,
Chyba w Shakti było.
No.
Bovis,
To mi na przykład brakowało w oryginalnych kampaniach, nie?
Nitras, Elil,
Kończy ci się mana.
Chrońcie ten budynek.
Ale teraz gram sobie
Formować linię.
Kończy ci się mana.
kampanię tego Gaugara.
No.
I też chyba podobna była na początku, tak mi się wydaje.
Gaza, Ruk, Priorat,
Ja, było u Gaugara, że się chroniło.
Natra, Tarn, Klat, Niktu,
Znaczy w sensie nie, że się chroniło, ale na początku
Mhm.
Flam, Ilorum, Beratu, Natrak, Periorativ, Danorum, Krixa,
tam też chyba podobna mapa była.
Zaklęcie niegotowe.
Carpe, Tarn, Gaza, Saxo,
Grupa 10.
Nieprawidłowy cel.
Elil, Tarn, Kazam, Saxo, Ruk, Betud, Vermitrax,
Chrońcie mnie!
Chodźcie tutaj do mnie.
Domine, Ver,
Mówicie, że te VTube nie za bardzo wam pasuje, tak? Czyli wam pasuje.
Kazam, Periorativ, Was, Wodan, Beratu, Flam, Tarn,
No, znaczy, jak tak wolisz i lubisz,
Ja i tak nie oglądam.
Carpe,
kim jesteśmy, żeby ci bronić?
Danorum, Danorum, Niktu, Niktu,
No właśnie. A, czyli kurczak nie ogląda żadnych moich filmów. To jest normalnie kurczaczek.
A no, czasami się zdarzy, ale ja tu głównie jestem po to, żeby sobie popykać.
Beratu, Ien, Saxo,
No, tak, oczywiście, że to Luna nagrywam, jak najbardziej.
Niktu, Woda, Kazam, Klato, Carpe, Gaza, Animus,
Oho, pytanie. Solidus czy kurczak już zaczęli nawracać?
Peiorativ, Animus, Nostro, Ilorum, Carpe,
Ja już zaczynam
Oboje.
Culpa, Klato, Nostro, Animus,
panować. <laughs> Nie no.
Zaklęcie niegotowe.
Beratu, Danorum,
No.
Bovis, Betud, Beratu, Mastadok,
Zaklęcie niegotowe.
Sanctu, Betud, Domine, Mastadok,
Jesteście grupą 1.
Pu, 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 pu.
Mastadok, Natrak,
Chrońcie mnie! Jesteście grupą 1.
Culpa, Culpa, Peiorativ,
Dobra.
Grupa 2, grupa 1.
Klaatu, Vermitrax, Klaatu, Elil,
Cel poza zasięgiem. Cel poza zasięgiem.
To
Dotkel, Róg.
A.
Dobra, ty zabezpieczasz, czy ja mam zabezpieczać? No dobra, to ja zabezpieczę może.
Mastadok. Krixa.
Wróg na horyzoncie!
Niktu. Danorum.
Róg na horyzoncie, róg na horyzoncie.
Jojativ. Niktu. Wodan. Vermithrax. Mastadok.
Na horyzoncie.
Karpe.
Zaklęcie niegotowe.
Ferox. Niktu.
Naprzód! Do ataku!
Krixa.
Grupa 1.
Niktu.
Nieprawidłowy cel. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Berat. Nos. Betu. Krixa.
Zaklęcie niegotowe. Twoi podwładni giną.
Kaza. Domine. Ovis. Inium. Lat.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Giń, giń.
Twoi podwładni giną.
Kurwa mać.
Zaklęcie niegotowe.
Ferox. Anus. Culpa. Pejorativ.
Cofaj się!
Nos. La.
Kurde, co tu się zaczęło dziać?
Kaza. Krixa. Kaza. Kar.
Zaklęcie niegotowe.
Kaza.
Zaklęcie niegotowe.
Elimi. Dotten. Ferox. Betu.
Do ataku!
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Wróg na horyzoncie!
Iem.
Twoi podwładni giną.
Domine. Berat. Dotten. Iem.
Już drugi level ktoś ma.
Culpa. Master. Vermithrax.
Tak, jo.
Twoi podwładni giną. Zaklęcie niegotowe.
As. Hesu.
Chrońcie mnie!
Gaza. Sanctum.
Twoi podwładni giną. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Ruk.
Zaklęcie niegotowe.
Najpierw nie mów, nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, tyle ci powiem.
Zaklęcie niegotowe.
Lat. Vermithrax. Lorum.
Chrońcie mnie!
Zaklęcie niegotowe.
Veratu. Ferox.
Zniszczyć ten budynek.
Master.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe.
Danoru.
Mhm.
Formować klin. Grupa 10.
Joachim. Sanctum.
Elimi.
Zniszczyć ten budynek.
Elimi. Kentetsu.
Aha, ktoś znowu dostał chyba
Sankt.
dość poziom.
Nik. Nostro. Culpa. Vermitrax. Elimi. Ferox. Ferox. Betu. Flam. Natrum. Ferox.
Chrońcie mnie!
Elimi. Animus. Niktu. Tarm. Vas. Crixa. Danorum. Sanctu. Crixa. Betu. Saxo. Vas. Ferox. Crixa. Bovis. Ver. Vermi.
Luna.
Nostro. Dotte. Domine. Niktu.
Dorwij kurczaka.
Animus. Diem. Carpe. Domine.
Zaraz powinien się pojawić.
Wodan. Flam.
Już cię tam profanują?
Profanują.
Danorum. Dotte.
Dobra.
Ty, jak się profanuje, to się zmniejsza level, ale jaja.
Saxo. Diem.
No.
Nie wiedziałem.
Mastro. Dotte. Vas. Priority.
Nie wiedziałem. Nie grałem dużo na multi też, co prawda.
Ferox. Saxo.
Rzadko co graliście na multi?
Diem.
No my nie graliśmy, ja nie grałem na multi jakoś dużo, mega.
Mhm.
Vermitrax.
Kurczę, Solidus, czemu ty mi tutaj nie chcesz pomóc przy tym twoim ołtarzu?
Pomagam.
No, że tak powiem, troszeczkę żeśmy ich przyspieszyli.
Uzdrów mnie, uzdrów mnie, uzdrów mnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Flam. Nostro. Ilorum. Priority.
Dwóch naraz? No, to by mogło być ciekawe.
Rup. Vermitrax. Klatua. Kentetsu.
Moi podwładni zostali zaatakowani.
Nostro. Woda.
Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel.
Sanct.
Do ataku!
Twój mag został zaatakowany.
I.
Twoi podwładni giną.
Chuj.
Niech se giną.
Halo.
Twój mag został zaatakowany.
Dzięki bardzo.
O kurwa, kliknąłem OK, a nie obserwuj, jeden
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dano.
Ktoś tak wyszedł z gry.
Kliknąłem OK zamiast obserwuj.
Aha.
Cel poza zasięgiem.
Culpa Domine.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Riojativ culpa veratu sanctum.
Zaklęcie niegotowe.
Rixa Vlad.
Aj, cienko to widzę.
Zaklęcie niegotowe.
Będzie dobrze, postaraj się.
<laughs> Będzie dobrze.
Zostali zaatakowani.
Dano Wodan.
Do ataku!
Cel poza zasięgiem. Cel poza zasięgiem. Cel poza zasięgiem. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Rixa
Tam oni są.
Nie no, dwóch na raz.
Nictum Sanctum
Nie mam szans.
Dzięki, Luna.
Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel.
Już? To następną.
Naprzód!
Zaklęcie niegotowe.
Nictum
Do ataku!
Aha, nie mam many.
Vas Jasa.
O,
No to GG.
GG, no. Dobra, a potem możecie ustalić, jak to, żeby wszystko było dobrze porówno, żeby się nikt nie czuł urażony. Ja lecę, widzę, bo widzę, że Lucjan wstał, ale mu się ślepia świecą, ja pierniczę. Podsumowanie, sprawdźmy, jak to tu wygląda. O, Luna czwarty poziom ma. Dobra, ustalcie znowu.
nie, pierwszy, kurwa.
<laughs> Dobra, ustalcie.